Patrzcie, jaka genialna maszyna do golenia drewna. Dobra, dość tego, lecimy z newsami. Nintendo Labo, czyli kartonowe zabawki do składania do Nintendo Switch, wzbogaci się o nowy produkt. To Labo Toy-Con 4 VR, a więc gogle zbudowane z kartonów z odpowiednim oprogramowaniem. Zabawka pojawi się w wersji tańszej z blasterem oraz droższej z czterema różnymi wariantami do złożenia. Te budżetowe podejście do VR-u wyjdzie 12 kwietnia tego roku. 3D Realms, studio, które dało nam Duke Nukem, szykuje nową grę we współpracy z firmą 1C Entertainment. To retro strzelanka Wrath Aeon of Ruin, oparta na silniku Quake'a 1. Produkcja ma wyjść na PC-tach latem tego roku i w przyszłym roku na konsolach. W grze będziemy polować na strażników Starego Świata. Całość ma być utrzymana w klimacie FPS-ów z lat 90.
Ageless fear.
Tears.
Zaskoczeniem nie jest to, że Death Stranding, nowa produkcja Kojima Productions, może zaliczyć opóźnienie. Ten ambitnie i wciąż tajemniczo wyglądający projekt na pewno wymaga czasu. Kojima zapytany w wywiadzie przeprowadzonym przez japoński serwis G-Wave powiedział, że Death Stranding rzeczywiście zaliczyło niewielki poślizg w produkcji względem planu. Czy zobaczymy grę jeszcze w tym roku?
No, but I can sense them.
Wanna come work for me?
Some legends fight for fortune.
Respawn Entertainment wypuściło kolejną łatkę do Apex Legends, tym razem przynoszącą pierwsze zmiany w balansie gry. I na przykład rewolwer Wingman strzela teraz odrobinę wolniej i jest mniej celny przy strzale z biodra. Zmniejszono też bonus do obrażeń przy strzale w głowę w przypadku broni Skull Piercer. Jest jeszcze kilka innych małych zmian w broniach, ale o tym możecie poczytać na gry online chociażby. Respawn zamierza też zmniejszyć tak zwane hitboxy Caustica, Gibraltara i Pathfindera. Gracze wskazywali na problemy związane z tymi postaciami. Jeśli chodzi o przecieki na temat przyszłych aktualizacji, mówi się o nowej postaci, Octane i przepustce sezonowej. Devil May Cry 5 ma piątkę w tytule, ale zdaniem wielu zasługuje na dziesiątkę. Gra zebrała kilka maksymalnych ocen w recenzjach, które są już dostępne. Ogólnie rzecz biorąc, wszyscy są zgodni, że to świetna kolejna gra, która spodoba się przede wszystkim fanom serii, ale nie tylko. Jedną z największych zalet jest naturalnie system walki z trzema odmiennymi bohaterami. Premiera gry już 8 marca. Polski sklep GOG zrobił niemałą niespodziankę miłośnikom przepychanek z samym Diabłem. Do sprzedaży wróciła gra Diablo, pierwotnie wydana w 1996 roku. Kultowa produkcja Blizzarda jest dostępna za 35 zł bez dodatku Hellfire i zawiera dwie wersje, podstawową z możliwością grania przez Battle.net i poprawioną przez ekipę GOG ze wsparciem dla Windowsa 10. W tej poprawionej wersji można grać w multi przez protokół TCP/IP. Świetna sprawa, bo od wielu lat Diablo nie było dostępne w sprzedaży. Co więcej, w ramach współpracy z Blizzardem na GOG mają powrócić także gry Warcraft i Warcraft 2. Ktoś musiał podpisać pakt z diabłem, żeby ogarnąć taki temat. Jak to działa? No, jakieś czary, bo... A dobra, nieważne. Koniec.